Tomasz Ligudziński, nowy dyrektor sportowy N K P Podhale, nowy z racji funkcji, bo zastępuje pan Rafała Rajzera, ale nie jest pan postacią anonimową. Dobrych parę lat spędzonych w klubie w roli trenera, trenera koordynatora. Teraz wraca pan do Nowego Targu w nowej roli. No i właśnie, co skłoniło pana do powrotu?
Co mnie skłoniło do powrotu? Bo do powrotu to jest dużo rzeczy, które zadecydowały o tym, że jednak będę tutaj w Nowym Targu. Wierzę mocno, wierzę mocno tutaj gdzieś ten projekt. Ten projekt też wybił sporo trenerów, sporo, sporo, sporo osób do tej piłki profesjonalnej, seniorskiej na, na, na tym najbardziej wys-, na, na najwyższym poziomie. Więc myślę, że, że to jest jeden, jeden z tych powodów. Drugi powód trochę taki pozasportowy, to jest gdzieś powód, powód rodzinny. Moja sympatia jest tutaj z okolic i, i, i chciałem gdzieś zakosztować tego życia rodzinnego. I to w sumie przelało, przelało gdzieś tam tą wagę, która, która ważyła się, czy zostać w Akademii Rakowa Częstochowa, czy wrócić tutaj.
No właśnie, no właśnie, pomówmy troszkę o tym, co się działo z panem, jak pan odszedł z Nowego Targu. Zdradził pan w tym momencie, że przebywał pan w Częstochowie. Jaką tam pan rolę pełnił i czym się pan zajmował w Akademii?
Ta, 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 ta moja droga też do Częstochowy od razu stąd nie pobiegła, bo, bo, bo najpierw byłem w Akademii A K S-u S M S-u Łódź i, i, i przy P Z P N-ie, przy procesie certyfikacji. Natomiast e, sprytnie dyrektor Śledź, można powiedzieć, dokonał wrogiego przejęcia i, i zdążyłem popracować w A K S-ie przez dwa miesiące i, i przenieść się do Akademii Rakowa. Chciałem pracować bardzo z dyrektorem. Myślę, że ten czas, który spędziłem w Akademii w Częstochowie, był, był bardzo owocny dla mnie. Bardzo dużo się, bardzo mocno się rozwinąłem pod każdym, pod każdym względem, szczególnie tych kompetencji twardych jako, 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 jako trenera. Droga, którą przyszedłem też w Akademii Rakowa, była ciekawa. Z trenera kończyłem teraz jako, jako osoba zarządzająca działem analizy szkoleniowej. Więc naprawdę, naprawdę chciałem bardzo podziękować z tego miejsca za, za możliwość pełnienia tej funkcji gdzieś tam przez, przez ostatni czas.
Czyli rola dyrektora już tutaj w N K P Podhale to coś nowego dla pana i pewnie wyzwanie.
Tak, to na pewno. No, to są, to są, to są nowe rzeczy, w które, w które gdzieś wchodzę. Kończę aktualnie teraz kurs anali-, analityczny, który jest przy P Z P N-ie. Wiem, że, wiem, że kolejnym kursem, który, który gdzieś będzie, będzie kurs dyrektorów, na który, na który pójdę, żeby te swoje kompetencje dalej poszerzać. Jest to coś nowego. Na szczęście no, znam tutaj środowisko, wiem, jak tutaj funkcjonować, więc o tyle będzie mi, będzie mi łatwiej. Mam duże wsparcie w osobach człon-, wszystkich członków zarządu, pana Olka Bokańskiego, pana Podgórskiego i, i prezesa, prezesa Rubisia.
Mm, więc myślę, że sobie, sobie spokojnie tutaj poradzimy.
Właśnie o pomysłach, celach możemy pewnie godzinami rozmawiać, dlatego skupmy się na tym, co tu i teraz, bo przede wszystkim chyba na ten moment najważniejsza jest budowa zespołu pierwszej drużyny.
E, tak, no pierwszą rzeczą, którą no, niezmiernie jesteśmy szczęśliwi, że, że udało nam się zatrzymać tutaj trenera e, Szymona, z którym jesteśmy w stałym kontakcie, pomimo że e, trener jest na wakacjach, to, to aktywnie działamy na rynku transferowym. Zresztą e, nie, w niedługim czasie będą Państwo mogli się przekonać o tym, co udało nam się mm, złowić do sieci. E, no, jeżeli chodzi o cele, e, powiem tak. E, O mistrzostwo, o mistrzostwo zawsze myślę, że bije się Manchester City, w tym roku również gdzieś tam Arsenal, Real Madryt, Wieczysta, a w przypadku Wieczystej, Realu i Arsenalu wiemy jak było, więc e, zobaczymy jak będzie, jak będzie. Chcemy wygrywać każdy, każdy mecz, który, który będzie następny. E, może to jest takie trywialne powiedzenie, ale, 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 ale chcemy, chcemy bić się na pewno o, o górną połowę, połowę tabeli i tutaj nie mówię o miejscach od ósmego, tylko, tylko gdzieś o, o miejsca jeden, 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 trzy. Co z tego wyjdzie, to tak naprawdę, naprawdę zobaczymy.
Jeszcze dwa, trzy zdania na temat Akademii, bo tutaj też pan będzie odpowiedzialny za rozwój. To będzie kontynuacja tego, co powiedzmy zapoczątkował Rafał, czy to będzie wdrożenie jakiegoś nowego pomysłu?
Miałem okazję już rozmawiać tutaj z trenerem Hajnosem, z trenerem koordynatorem, który pokazał mi wizję nakreśloną przez dyrektora Reisera. Powiem tak, no nie sądziłem, byłem, byłem niesamowicie zaskoczony na plus tym, że Akademia zrobiła postęp, jeżeli chodzi o organizację prac, pracy trenerów w kierunku idącym, w którym również chciałbym, żebym ta Akademia dążyła. Moja, moja rola będzie bardziej tutaj na początku organizacyjna. Kilka rzeczy gdzieś tam się, gdzieś tam się zmieni. Natomiast myślę, że to będzie kontynuacja pracy, którą rozpoczął tutaj dyrektor Reiser.
Akademia Rakowa Częstochowa jest dobrym wzorem do naśladowania?
E, tak, natomiast no, <laughs> myślę, że, że bardzo dobrym. E, szczególnie, że jest to też akademia, która, której projekt jest trudny, opiera się również też o, o jedno duże boisko i, i, i ta część organizacyjna jest na, stoi na bardzo wysokim, wysokim poziomie. Natomiast no, musimy mieć też świadomość tego, że no, nie jesteśmy w stanie przenieść wszystkiego jeden, jeden do jeden, natomiast pewne rzeczy jesteśmy w stanie zaadoptować i te rzeczy będziemy tutaj wdrażali.
W imieniu kibiców i tutaj sympatyków życzymy wszystkiego dobrego i powodzenia.
Również bardzo dziękuję, cieszę się, że mogłem tutaj z panem redaktorem kolejny raz odbyć taki wywiad.